Julian Tuwim. Ci, którzy nie wiedzą, że nie wiedzą, to głupcy. Unikaj ich. Ci, co nie wiedzą, ale wiedzą, że nie wiedzą, to prostaczkowie. Poucz ich. Ci, co wiedzą, a nie wiedzą, że wiedzą, to śpiący. Obudź ich. Ci, co wiedzą i wiedzą, że wiedzą, to mędrcy. Idź ich śladem. Czytał Bogdan Dmowski.